Panie generale, dostojni goście, panie i panowie. Bardzo serdecznie dziękuję, pragnę bardzo serdecznie podziękować panu generałowi za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie, a państwu pogratulować, że w tak krótkim czasie, po 13 latach walki udało się nadgonić, a nadganiamy świat. A jak zaczęło się to wszystko we Wrocławiu na 64. Kongresie Towarzystwa Chirurgów Polskich, kiedy to po raz pierwszy zaprezentowany został w Polsce robot chirurgiczny daVinci. Widząc entuzjazm i zainteresowanie wtedy, jest tutaj z nami też dzisiaj pan profesor Nawrat, który prezentował wtedy robot Robin Hart i uczestniczył w tym spotkaniu prezes Agencji Oceny Technologii Medycznej. Wszyscy byli bardzo entuzjastycznie nastawieni. Wydawałoby się, a wtedy już na świecie było 1660 robotów, z czego 6 było w Czechach, w Rumunii było 4 czy 5, w Bułgarii i tak dalej. Myśmy zaczynali. No i zarząd główny, ten, który tutaj państwo widzicie, podjął uchwałę, że oto będziemy się starać o to, żeby ten robot zawitał również do Polski. Wydawało mi się, wtedy obiecałem chirurgom polskim, że zrobię wszystko, ażeby nasi pacjenci i nasi chirurdzy nie tylko na zjazdach, na kongresach, ale mogli No i zarząd, walne zgromadzenie zarządu głównego podjęło uchwałę. Zebrały się wszystkie towarzystwa chirurgiczne i wszyscy jednogłośnie głosowali za tym, żeby ten robot zawitał do Polski. Ale w momencie, po 3 latach, kiedy ta uchwała została, po 3 miesiącach została podjęta, wtedy też zaczęły się problemy, w kilka ośrodków próbowało. Szpital i złożył wniosek do Fundacji Nauki Polskiej celem zakupu tego robota. Tak się stało, że wtedy dolar był 2,50, był koniec roku i pani ówczesna minister Kudrycka miała jakieś zapasy i 2 miliony dolarów wtedy kupiliśmy najnowszą wersję robota chirurgicznego chirurgicznego daVinci. I już 3 grudnia robot ten został zainstalowany, a pierwsze operacje zostały wykonane wcześniej po przeszkoleniu 13 grudnia z proktorami Giuseppe Spinolio z Włoch, który asystował nam do pierwszych operacji. Następnie profesor Mathieu, który wprowadzał nas w tajniki operacji urologicznych, prostatektomia. Następnie profesor Persson, jeżeli chodzi o histerektomię. Wtedy trzeba było wykonać 100 operacji, minimum 100 operacji. Serwis podjęło się wtedy firma Medim, 100 operacji, żeby przedstawić i doświadczenia z piśmiennictwa, żeby można było wystąpić o finansowanie trzech procedur: odbytnica, macica i rektum. Wydawało się wszystko, że po tym entuzjazmie będzie to prosta sprawa, ale okazało się po pierwsze, że jest tak zwana komisja przejrzystości, w której zasiadali sami radioterapeuci, oceniła to negatywnie. Natomiast przewodniczący komisji, który bardzo się zaangażował, chcąc wybrnąć z sytuacji, salomonowe wyjścia zaproponował, że oto może być robot w Polsce używany, ale do badań naukowych nie znalazł się w koszyku świadczeń gwarantowanych. Skrócę tutaj, Intuitive Surgery, Amerykanie wnerwili się, wstrzymali sprzedaż robotów do Polski, wstrzymali serwis. Ja zostałem, szpital został z robotem. Mogliśmy na podstawie, na szczęście i nie było serwisu, na szczęście ten robot się nie psuł, mogliśmy operować tylko na podstawie komisji bioetycznej opinii i grantów naukowych lub sponsorów. Powstało Polskie Towarzystwo Chirurgii Robotowej. Chcieliśmy w ten sposób próbować to znaczy mieć dalszy sposób możliwości walczyć o to. Odbyło się pierwsze posiedzenia, pierwszy kongres Polskiego Towarzystwa Chirurgii Robotowej w 2012, następnie kolejne kongresy, sympozjum, ale proszę Państwa, tu są te wszystkie, wygłoszono ponad 80 referatów, 40 prac, rozdziały w książkach, ale rozpoczęliśmy, skierowaliśmy nasze prośby do Komisji Zdrowia Sejmu, Komisji Zdrowia Senatu, następnie wielokrotne wizyty w Ministerstwie Zdrowia, Agencja Technologii Medycznej i tak dalej, i tak dalej. I po 13 latach, ale może tylko króciutko powiem, w większości tych komisji zasiadali lekarze i lekarze byli też Doradcami. Odwiedziliśmy 5 ministrów, mianowicie 4 ministrów było lekarzami, ale mimo to nie udało im się przekonać do tego, żeby zakupić, to znaczy spróbować, no, wycenić te procedury, które przygotowaliśmy na podstawie tego. W końcu po 100 operacjach wykonanych odbyła się w 2013 roku Agencja Oceny Technologii z udziałem, no, podjęła tą decyzję. W związku z tym kolejne spotkanie w 2017 roku w kancelarii pani premier spowodowało, że przygotowany został przez Towarzystwo Chirurgii Robotowej CET, a więc to jest koszt-efekt. Pan wiceminister ówczesny Łanda, bo który był wtedy jeszcze też przeciwnikiem tego, twierdził, że prawdopodobnie nie damy rady tego zrobić, ale ponieważ udało się to zrobić, w związku z tym dostaliśmy, wystąpiliśmy ponownie po przedstawieniu i wystąpieniu kancelarii pani premier, otrzymaliśmy, pan minister już Szumowski w 2017 roku wystąpił do Agencji Oceny Technologii Medycznej o ponowne rozpatrzenie prośby i finansowanie tych trzech procedur. I rzeczywiście odbyło się to posiedzenie, było Komisja Przejrzystości negatywnie oceniła to, natomiast były 4 opinie, 3 opinie pozytywne, jedna opinia negatywna. W związku z tym minister Szumowski skierował do Agencji Oceny Technologii Medycznej ponownie projekt do rozpatrzenia i już było przygotowane, jak Państwo zobaczycie tutaj, było przygotowane wniosek pana ministra o refundację 3 procedur, ale poszło to do konsultacji społecznych i w konsultacjach społecznych negatywna opinia konsulenta krajowego spowodowała, że zostało to wszystko wstrzymane. W związku z tym dalej występowaliśmy do kancelarii, do pani premier. W końcu doszło do tego, że dostaliśmy pismo i tu jest to pismo, możecie Państwo przeczytać, że zostanie opracowany 10-letni program rozwoju robotyki w Polsce i że jak gdyby przywrócono sprzedaż robotów do Polski, przywrócono serwis, ale nie było dalej finansowania. Oczywiście skorzystały z tego prywatne kliniki, rozpoczęły się zakupy nowych robotów, ale Szpital nasz, który jest szpitalem marszałkowskim, nie mógł odpłatnie tego robić, w związku z tym dalej staraliśmy się o przywrócenie, o możliwość refundacji. Doszło do spotkania z obecnym ówcześnie panem ministrem, zdrowia, który podjął decyzję, poprosił mnie o dokumenty, które przedstawiliśmy, podjął decyzję o zakupie, o refundacji. Wtedy obiecywał pan minister, że będzie to trzy procedury płatne, ale ostatecznie okazało się, w styczniu poinformował pan minister Niedzielski, że będzie tylko procedura prostatektomia będzie refundowana i że od 1 kwietnia z możliwością dalszego starania się o procedury następne, to znaczy jelito grube i macica. I proszę Państwa, tak po tych wielkich kolejnych staraniach mamy w tej chwili możliwość refundacji tych procedur i chciałbym Państwu powiedzieć, że w międzyczasie musieliśmy wykonać, żeby uzasadnić konieczność, jeżeli chodzi o przydatność tego urządzenia, musieliśmy wykonać praktycznie wszystkie procedury, które w jamie brzusznej. Przedstawiliśmy to i to też ostatnio. Ale ten robot chirurgiczny, który był wtedy najnowocześniejszym robotem, powinien wykonać przez te 13 lat około 10 tysięcy procedur, czyli 10 tysięcy pacjentów mogłoby być zoperowanych, zostało niespełna 1000. I dopiero teraz, jak Państwo wiecie, ruszyło to wszystko. Mam nadzieję zresztą, że widząc taki rozwój i przyspieszenie, jeżeli chodzi o nasz kraj, chciałbym Państwa zaprosić do Polskiego Towarzystwa Chirurgii Robotowej. Nie wcześniej, ze względu na to, że nie było możliwości operowania. Towarzystwo w liczbie 20 osób działało, ale w tej chwili mam nadzieję, że towarzystwo rozpocznie i dalej będą, że kolejne innowacje, które będą, gdyby mogły być sprowadzane czy wprowadzane w Polsce, nie będą musiały kolejnych 13 lat czekać na realizację. Serdecznie Państwa zapraszam. Propozycja czwartego Kongresu Polskiego Towarzystwa Chirurgii Robotowej jest, że 6 czerwiec 2024 rok. Serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję bardzo.